Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę z takim filmem, którym rzadko przychodzę, bo rzadko kupuję nowe ciuchy, ale kupiłam trochę nowych rzeczy, więc przychodzę dzisiaj do Was z haulem zakupowym. Głównie powiem Wam, że z Reserved. Oprócz tak naprawdę dwóch tych spodni i t-shirtu, który mam na sobie, cała reszta jest z Reserved. To nie jest dużo rzeczy, nie napalajcie się, że wiecie, że jest tych rzeczy bardzo, bardzo dużo, bo nie jest. Jest jeden fail w ogóle, to Wam opowiem. Ale chcę Wam pokazać, ponieważ wyhaczyłam te rzeczy w większości na wyprzedaży, więc zapłaciłam za nie grosze totalne i myślę, że to jest mega fajne. Oczywiście spodnie, tak jak zawsze mówię, jechałam specjalnie na targowisko, kupiłam sobie trochę luźniejsze. Ja też do Was przychodzę w skarpetkach, bo jestem w domu i myślę, że nie ma potrzeby, żeby ubierać specjalnie buty. T-shirt, słuchajcie, jest ze strony internetowej. Mój znajomy, który po prostu kupuje sobie t-shirty na stronie internetowej, polecił mi pewną stronkę i słuchajcie, mówię, a dobra, spróbuję, zamówię. To jest męski t-shirt, oczywiście, że męski, ale tego nie widać. Jest naprawdę świetna jakość i dobra cena, bo to jest, słuchajcie, 100% bawełny i w zasadzie za 3 dyszki. Więc t-shirt w mega fajnej cenie. Są różne kolory, różne oczywiście, no rozmiary też są naprawdę duże, więc tutaj widzicie, że mamy coś takiego. Ale pokażę Wam hit hitów, jaki wyhaczyłam w Reserved ostatnio. I słuchajcie, to jest kurtka jeansowa. Ale kurtka jeansowa to jedno. Ona jest taka w stylu lat 90. To jest w ogóle kurtka z działu męskiego też. Więc to jest kurtka właśnie, gdzie przechodziliśmy z Rafałem po prostu, wiecie, przez Reserved, przez dział męski, bo chcieliśmy jemu coś kupić. No i ja ją wyhaczyłam i słuchajcie, nie uwierzycie, ile ja za nią dałam. Ja za nią dałam 50 zł. I to jeszcze plus na to wszystko w ogóle mieliśmy rabat 10%, więc też w ogóle hit hitów, bo zapłaciliśmy naprawdę krocie. Ja sobie lubię podwinąć tutaj rękawki w niej, żeby po prostu gdzieś tam ona trochę wtedy fajniej się prezentuje, nie jest taka aż taka luźna w tych rękawach. Ale słuchajcie, hit. Zwykła kurtka, są normalnie kieszenie, jeansowa, ale słuchajcie, ona ma normalnie pluta na plecach, nie? Jest normalnie kurtka z Disneya, oryginalną metką, więc to jest w ogóle hit hitów. Ja szukałam przez długo, bardzo długo kurtki jeansowej, takiej właśnie takiej oversize'owej, trochę luźniejszej, żeby ona mi też nie była, wiecie, aż tak wysoko, tylko żeby trochę nachodziła na ten tyłek, wiecie, żeby ona była tutaj, żeby miała właśnie duże kieszenie, taka luźniejsza. Ja naprawdę lubię taki krój, lubię jak w latach 90. trochę się śmieję, że wyglądam jak moja mama teraz, jak tak się ubiorę, to wyglądam jak moja mama w moim wieku. Więc no, jest genialna, ona jeszcze w ogóle jest taka właśnie inna, bo jest. No i słuchajcie, 50 zł.
Nowa kurtka w Reserved. Pójdziecie do lumpa i zapłacicie często więcej, więc no ja jestem mega zadowolona. Jeans też, ona nie jest bardzo gruba. Mi też na tym zależało, żeby to nie była gruba kurtka, bo wiecie, ja nie planuję w niej chodzić w zimę, ale właśnie teraz na jesień, na lato, narzucić coś na siebie takiego lekkiego na t-shirt, no to jest idealnie, nie? Więc słuchajcie, no hit hitów. Dajcie znać, jak Wam się podoba. No ja jestem zachwycona, po prostu zachwycona. I pokażę Wam faila, słuchajcie. Strasznie mi przykro. Kupiłam sobie koszulkę w Reserved też. Słuchajcie, też na wyprzedaży. I słuchajcie, zobaczcie. Widzicie to? Normalnie poszedł szew w ogóle w strasznie randomowym miejscu, bo poszedł właśnie tutaj przy dekolcie szew. Ubierałam ją drugi raz. No i niestety poszedł szew. Jest to, no, strasznie przykre. Natomiast, no cóż, muszę ją zwrócić, no bo to jest śmiechu warte. A też nie kosztowała mało, bo ona kosztowała z 50 zł, czy tam z 40, więc trzeba ją teraz oddać, no bo no jest to przykre. Jest to przykre, strasznie mi się podobała, była prześliczna, super wygląda, no ale co zrobię jak tak ten. I nie wiem, czy to jest jedna sztuka taka, wiecie, się trafiła, czy po prostu kolejna, nie wiem. Słuchajcie, nie mam pojęcia. Ale już zaraz zanim pójdę jeszcze, to przebieram się w dwie sukienki. Jedną kupiłam na wyprzedaży, a drugą nie na wyprzedaży. I słuchajcie, no ta nie wyprzedaży jest przepiękna, to jest sukienka idealna do trampek, ale też będzie świetna na jakieś takie okazje typu jakieś na przykład wesele, trochę luźniejszej atmosferze niż takiej balowej. Szczególnie, że teraz większość wesel, gdzieś tam większość uroczystości jest właśnie w takich bardziej takich, wiecie, luźniejszych rzeczach, więc ta sukienka będzie się idealnie nadawać na jakieś wesele, chrzciny, na takie rzeczy naprawdę jest super, więc ją wzięłam. Mówię, nie będę czekać na wyprzedażę, bo nie wiem, czy będzie. Więc ją wzięłam, przymierzyłam i się zakochałam. Więc dobra, już Wam pokazuję. Ok, i jak widzicie, śliczna jest ta sukienka. Pokażę Wam się z tyłu, chociaż tam nic nie ma. W ogóle ona tutaj ma rozcięcie. To jest mega fajna rzecz, bo jest taka, jakby to powiedzieć, jest taka, wydaje się bardziej taka zwiewna dzięki temu. Ma dłuższe rękawki, to jest bardzo fajne, bo te rękawki są naprawdę super. One fajnie wyglądają, ja lubię takie rękawki, bo one dają jakby mi tutaj totalny luz, a jednocześnie zakrywają trochę te ramiona, więc nawet jak Jest coś właśnie bardziej eleganckiego, to gdzieś tam ta sukienka pasuje. Ona ma tutaj delikatny, delikatny taki dekolt, ale jest jednocześnie tutaj wiązana, więc wiecie, więc to jest takie bardzo, bardzo eleganckie. No jest świetna. I tak jak mówię, sukienka do trampek, no ja jestem w skarpetkach, ale do trampek świetna, na obcasie, jakaś większa, wiecie, jakaś biżuteria i ona też się będzie świetnie sprawdzać do tego, żeby właśnie gdzieś tam, wiecie, na elegancko ją nosić. Jest naprawdę wygodna, też jest taka, że ona, wiecie, i ma luz, to też właśnie to jest, myślę, że ważne, szczególnie dla osób plus size, ale nie tylko, żeby one, sukienka, no na imprezach zwykle się je, tak? Więc ona tutaj ma luz, nie będzie cisnąć nigdzie, nic nie będzie się nie wiadomo jak brzydko opinać, więc ona naprawdę jest super, jest bardzo wygodna, ale słuchajcie, kosztowała 180 zł, więc to nie jest... Dla mnie to jest dużo. Ja rzadko kupuję tak drogie ciuchy, no bo po prostu gdzieś tam ciuchy, no często wolę poczekać do wyprzedaży, ale ta sukienka tak mnie zachwyciła i mało zachwyciła tak bardzo mojego męża, Rafała, że mówię nie, bierzemy. Bierzemy, nie czekamy, bierzemy, bo jak nie będzie, to będziemy załamani oboje, <laughs> więc ją wzięliśmy. Wzięłam ją, no bardzo mi się podoba ta sukienka. Ona jest dłuższa, bo ona jest taka midi, więc to jest też długość, któremu nie każdemu pasuje. Ja lubię, ja też jestem dość wysoka, bo mam 1,70 m, ponad 1,72 m, więc mi nie przeszkadza, że ona jest po prostu tak w takiej długości, bo to i tak nie wygląda źle, przynajmniej moim zdaniem. Możecie dać znać, jak wy gdzieś tam uważacie. No tak jak mówię, mi się bardzo podoba. Nic przez nią nie prześwituje, ona też ma pod spodem podszytą w ogóle, słuchajcie, halkę, więc tutaj ona jest normalnie zszyta, tutaj widzicie z tym, więc jest, ona się też trzyma, jakby nie rozwarstwia się, też jest bardzo przyjemna, ponieważ ona się nie przykleja, nie elektryzuje się i nie przykleja się do nas, więc to jest też super. No bo wiecie, najgorzej właśnie jak ci się sukienka elektryzuje, ci się ta poszewka i ona się przykleja do twoich nóg i ty czujesz cały czas, jak jesteś oblepiona. No nie. To jest coś, co jest niefajne, natomiast ona jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba. No jest po prostu przepiękna. Czarny kolor był jeszcze biały, słuchajcie, i przymierzyłam biały, ale biały to już totalnie nie wyglądało, na mnie nie wyglądało. A myślę, że nawet czarna sukienka, dobra czarna, ale ma tyle kwiatków, ona ma przede wszystkim jakby jest w kwiatki, że to myślę, że fajnie wygląda i że nawet na wesele, jeżeli pójdziesz w takiej sukience, to jakby nikt się nie obrazi. Szczególnie, że mam wrażenie, że teraz już coraz mniej jest takiego myślenia a propos gdzieś tam właśnie noszenia czarnych sukienek i czy to jest taki problem, że raczej jak one już mają jakiś wzór na sobie i po prostu pod spodem jest ta czerń, to jakby nie ma już takiego problemu.
To już nie są aż takie czasy, chociaż się zdarzają, więc też zawsze warto dopytać gdzieś tam parę młodą czy kogoś, ale na eleganckie jakieś uroczystości, <laughs> jakieś eleganckie uroczystości, urodziny, nie wiem, właśnie jakieś chrzciny czy coś takiego, no to myślę, że bardzo fajna sukienka, bardzo fajna opcja, też po prostu, żeby ubrać. Jest naprawdę z tymi rękawkami, to te rękawki dużo mam wrażenie, że dają w tej sukience, bo one po prostu dzięki temu dają jej trochę lekkości, bo one są takie falbaniaste i gdzieś tam się ruszają z ruchem rąk, po prostu gdzieś tam falują, natomiast zakrywają prawie całe ramię. No w zasadzie całe ramię, one mi zakrywają prawie, są do łokcia, więc to jest też super, bo to nadaje takiej elegancji i gdzieś tam zabudowania i myślę, że tą sukienkę właśnie czyni taką fajną opcją właśnie na jakąś imprezę, więc to jest mega super, no ja jestem zachwycona, naprawdę mega mi się podoba ta sukienka, jest naprawdę super, już ją nosiłam, przyznaję się, na święta akurat ją ubrałam, jechaliśmy do kościoła w Wielki Piątek, no i jest bardzo wygodna, muszę Wam powiedzieć, że jest wygodna, to jest mój po prostu hit, na pewno będę w niej chodzić i to bardzo, bardzo dużo. I to na pewno do trampek i też na pewno na jakieś właśnie uroczystości. Więc dajcie znać, jak Wam się podoba, dajcie znać też, jak podobają Wam się ta kurtka, jak Wam się podoba, no bo spodnie myślę, że są spoko, tam t-shirt to też nie wiadomo co, szału nie ma, zwykły t-shirt, ale mówię, pokażę Wam, bo jest naprawdę fajny. No ale jestem ciekawa, jak Wam się właśnie ta sukienka podoba. No tak jak mówię, no pewnie gdybym ubrała obcasy i tak dalej, no to ona jeszcze inaczej by się prezentowała. Ale wiecie, myślę, że tak też wygląda naprawdę super. I dobra, pokazuję Wam drugą sukienkę, którą kupiłam na wyprzedażach, ale to już wcześniej, jakiś czas temu i nie wiem, czy ona jeszcze będzie, ale chyba ją widziałam i też jest w Reserved. Więc słuchajcie, dzisiaj głównie haul z Reserved. Ale przyznam się Wam, że ja ostatnio nigdzie indziej nie kupuję. Otworzyli u nas lumpa w Jaworznie nowego, więc planuję się tam wybrać. No i zobaczymy. Ale tak jak mówię, no głównie Reserved i wyprzedaże to jest coś, co no, gdzie ja kupuję, no bo po prostu jest, najlepsze rzeczy są i najbardziej mi się podobają. I szczerze mówiąc, no po prostu są rzeczy, które ja się mieszczę i które na mnie dobrze wyglądają. W H&M za każdym razem próbuję wchodzić do H&M-u i powiem Wam, pff, nic. Nic nie mogę znaleźć tam, nic na mnie nie pasuje. Nawet te rzeczy przeznaczone dla osób plus size, po prostu nie. A w Reserved wchodzę i jestem po prostu za każdym razem gdzieś tam w szoku, że właśnie się mieszczę w te, na przykład w ich sukienki, nie? Gdzie normalnie bym o tym nie pomyślała. Ale pokazuję Wam już drugą, ona jest zupełnie inna, jest taka wiosenno-jesienna, ale to Wam pokażę. Dobra, przebieram się i przychodzę do Was.
No i słuchajcie, to jest sukienka, przy której ja wychodzę trochę ze swojej strefy komfortu. Ona jeszcze z tyłu ma zapięcie, ale ja go nigdy nienawidzę, zawsze się męczę, żeby zapinać, więc proszę kogoś, żeby mi to zapiął. No cóż, jest krótka. To trzeba przyznać, nie jest długa, jest dość krótka, szczególnie jak na mnie, ona jest naprawdę nie jest długa. Natomiast myślę, że ona na przykład do czarnych rajstop też się spoko na jesień będzie super. Na wiosnę, na jakieś wyjście, na jakiś spacer myślę, że bardzo fajnie. Czy nawet na jakąś imprezę taką, wiecie, casualową też będzie spoko. Natomiast ja sobie muszę tą halkę pilnować, bo ta halka, napowiem Wam, że jest naprawdę krótka. Ona jest bardzo krótka, więc no, ale ta sukienka jest dużo krótsza, natomiast mi się bardzo podoba, ma długi rękaw, więc ona też się, no wiecie, ona będzie na jakieś takie chłodniejsze trochę dni, tak jak na przykład dzisiaj, dzisiaj nie mamy jakoś wybitnie. Natomiast no jest naprawdę bardzo ładna i ona też kosztowała jakieś 40-50 zł na wyprzedaży, więc naprawdę super. Tak jak mówię, bardzo mi się podoba, jest bardzo fajna, wychodzi trochę z mojej strefy komfortu. Ja zdecydowanie częściej ją będę nosić pewnie na jesień, do czarnych rajstop i do botków jakichś, natomiast mi się podoba, jest bardzo ładna. Takie falbanki, no jak widzicie zresztą po mnie, ja lubię jakieś falbanki, jakieś takie rzeczy, naprawdę to fajnie wygląda, jest to naprawdę spoko opcja, możecie dać znać, czy Wam się podoba i czy może ją widzieliście w Reserved. Może ktoś właśnie już z Was o niej myślał i widział, no to słuchajcie, jest naprawdę spoko, mi się podoba. Tak jak mówię, no tu jest oczywiście bardzo mocno zabudowana, bo tu jest taki kołnierz, więc jak widzicie, tu jest aż kołnierz do góry, więc to też nie jest taka sukienka, to jest no bardzo zabudowana sukienka. Ale myślę, na chłodniejsze dni jest naprawdę super, naprawdę spoko. No mi się podoba po prostu, co mam powiedzieć, możecie dać znać. No jest krótka. Czuję ją, że jest krótka, że to nie jest taka sukienka, w której totalnie się nie przejmuję, na przykład jak w tej poprzedniej tam długością. No w tej już mu trzeba myśleć o tym, co robisz i jak trochę. Natomiast z drugiej strony ja się troszeczkę przełamuję, powiem Wam, że wiecie, że po prostu gdzieś tam staram się, żeby to właśnie było tak bardziej, wiecie, gdzieś tam trochę krótsze rzeczy. Oczywiście ona z jednej strony jest krótsza, ale jest zabudowana, <laughs> więc wiecie, coś powolutku, małe kroczki, bo gdzieś tam też się staram wprowadzać jakieś tam dekolty. No właśnie ta brązowa koszulka była takim przełamaniem się a propos dekoltu, no i poszedł dekolt, więc no niestety muszę ją oddać. Natomiast tak jak mówię, ona się w ten sposób prezentuje, jest bardzo fajna, mi się bardzo podoba. No tak jak mówię, coś nowego zupełnie, widać moje kolana. <laughs> O, to jest rzadki akurat, coś rzadkiego, jeśli chodzi o mnie, o taką długość spódniczek czy sukienek. Ja zdecydowanie wolę mini, midi, nie mini, tylko midi. Właśnie tą długość, wiecie, do połowy łydki, ona jest dla mnie zawsze super, czy maxi. Natomiast przełamuję się trochę, ubieram jakieś takie krótsze rzeczy, czemu nie? Zaszaleć, myślę, że spoko to wygląda. Dajcie znać w komentarzach. To było w zasadzie na tyle, ja nic więcej nie kupiłam nowego, tak jak mówiłam, to jest dosłownie kilka rzeczy, ale ja też po prostu gdzieś tam, wiecie, staram się nie kupować dużo rzeczy, jeżeli naprawdę coś potrzebuję, no to kupuję, natomiast tak jak mówię, jeżeli nie, no to staram się nie kupować, czy czasem po prostu coś nowego sobie kupić raz na czas. Dajcie znać, jak Wam się podobały rzeczy, czy planujecie coś na przykład może kupić faktycznie i sobie gdzieś tam poszaleć. Tak jak mówię, na wyprzedażach w RESERVED można fajne rzeczy, fajne perełki gdzieś tam wyhaczyć. Są naprawdę spoko te rzeczy, więc myślę, że to jest coś fajnego i coś naprawdę, co warto zajrzeć do tego sklepu. Szkoda, fajnie by było, gdyby jeszcze więcej można było znaleźć, ale z drugiej strony ja też jestem zadowolona, bo też co za dużo to niezdrowo. Na pewno za jakiś czas będzie haul zakupowy, słuchajcie, z lumpeksu, bo na pewno planuję się wybrać i zobaczymy, czy może coś w końcu po 2 latach trafię. Zobaczymy. Ale tak jak mówię, to by było na tyle. Jeżeli Wam się podobał ten film, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z każdym filmem. No i co, kochani, tak naprawdę widzimy się w następnym filmiku. Pa!